Oj, coś czuję, że to będzie kontrowersyjny materiał. Ale tak, od jakiegoś czasu mam wrażenie, że sytuacja w Overwatchu nieco bardziej się poprawiła, czy to za sprawą gameplayu, komunikacji ze społecznością, czy oczywiście samym lore. I nie będę ukrywał, że bardzo podoba mi się obecne podejście Blizzarda do samej gry, ponieważ w końcu wiemy, co będzie nas czekać w kolejnych sezonach poza zwykłymi battle passami czy skinami. A dziś chciałbym mniej więcej opowiedzieć wam o tym, jak sama sytuacja w grze się poprawiła, mimo sporego niezadowolenia u niektórych graczy. Przy okazji z tego miejsca od razu mówię, że jest to tylko i wyłącznie moja subiektywna opinia, z którą nie musicie się zgadzać. I cóż, z tego miejsca zachęcam was jeszcze do zostawienia suba na tym kanale, bo nie powiem, ale ta statystyka trochę mnie boli, jak i również zapraszam was serdecznie na naszego Discorda, gdzie możecie śmiało poruszać tematy czy to lorowe, czy gameplayowe z Overwatcha. I tak, już nie przedłużając, to witam was w nowym odcinku, ja jestem Zwierzcho i zapraszam was do oglądania. Umówmy się, ale jedną z ważniejszych rzeczy, jaką musi robić dana firma, to utrzymanie swoich klientów przy swoim produkcie, co Blizzardowi szło różnie, raz lepiej, raz gorzej, głównie dlatego, że ich media społecznościowe, takie chociażby jak X czy Instagram, skupiały się wyłącznie na wstawianiu jakichś śmiesznych filmików z Overwatcha lub collabów, ewentualnie na shitpostach, takich chociażby jak ten. To znaczy, oczywiście, pojawiały się tam czasem informacje na przykład o testowaniu 6x6 lub jakichś dropach na Twitchu, niemniej nie było to coś, co jakoś bardzo cieszyło graczy, a na pewno już nie zachęcało ich do logowania się do gry. Co nie zmienia faktu, że oczywiście przed Spotlightem Blizzard tak naprawdę nie miał nam zbytnio co pokazać, także też ich za to jakoś bardzo nie obwiniam i cieszę się, że w końcu po takim czasie ci wzięli się za swoją społeczność nieco bardziej, a na pewno za sam kontakt z graczami. Gdyż od jakiegoś czasu na ich Xie możemy poczytać chociażby o Stadium i tym, że zdają sobie sprawę z problemów tego trybu, które będą chcieli naprawić w kolejnych sezonach i doskonale rozumieją frustrację graczy z tego powodu. Co według mnie jest naprawdę fajną rzeczą z ich strony, bo nie pamiętam, kiedy Blizzard tak szczerze mówił o swoich problemach własnej społeczności. Przy okazji to, co ważne, to ci zaczęli również udostępniać nam swoje dalsze plany na rozwój samego Stadium, aby nieco lepiej poznać feedback samych graczy, co pokazuje, że ci są naprawdę w to zaangażowani i chcą zrobić to jak najlepiej tylko potrafią. Dodatkowo to, co według mnie też bardzo ważne, to sam Aaron Keller, który ostatnio zaczął się nieco bardziej udzielać na swoim Xie, czy to pisząc różne rzeczy o aktualnym sezonie, czy też obalając niektóre teorie graczy, co też według mnie jest bardzo dobrym ruchem z ich strony, ponieważ w końcu można poczuć, że ma się z nimi jakiś kontakt, a nie tylko siedzieć i wyczekiwać jakiejkolwiek nowej informacji. Także generalnie co do samej komunikacji, to tu sytuacja według mnie się jak najbardziej poprawiła i od czasu do czasu dostajemy naprawdę konkretne informacje co do samej gry. Choć oczywiście wlecą tam czasem jakieś głupkowate memy, chociaż co do tego firma chyba też zrobiła duży krok do przodu, bo zamiast teraz jakichś dziwnych scenek, dostajemy nawet spoko obrazki, a nawet ciekawe eventy, takie chociażby jak 100 żołnierzy kontra jeden goryl, co jest odniesieniem do tego wiralowego mema na TikToku, którego dalej nie rozumiem. Co by nie mówić, to sam gameplay w Overwatchu od sezonu 16 zmienił się drastycznie, a przynajmniej według mnie. W końcu dodanie kompletnie nowego trybu, jakim jest Stadium, gdzie możemy spersonalizować swoją postać pod nasz indywidualny styl gry, jest według mnie czymś, co powinno być w Overwatchu od dawna. Do tego również dochodzi nowa opcja na rankedach, czyli banowanie postaci, która też, co by nie mówić, diametralnie zmieniła samą rozgrywkę. I cóż, tu nie będę ukrywał, że nie zagrywałem się jakoś bardzo dużo, czy to na rankedach, czy w Stadium, bo kompletnie miałem na to czasu, aczkolwiek z tego co przeczytałem, to są to rzeczy, które nie każdemu podpasowały, czy to ze względu na zbyt małą ilość postaci na Stadium lub przez bany, które według niektórych graczy rujnują rankedy. No i wiecie, ja przeważnie wychodzę z założenia, że prawda jest gdzieś po środku, jednak w tym wypadku największym problemem wydaje się to, że Blizzard nie dokończył wszystkiego w 100%, mam na myśli Stadium. O czym ci głośno mówili, podkreślając, że sezon ten jest obecnie wyłącznie testem dla tego trybu, aby zobaczyć, jak gracze w ogóle go przyjmą. I cóż, póki co nie da się ukryć, że opinie są mieszane, choć znacznej większości graczy zmiany te się jak najbardziej podobają. No i cóż, nie ma się czemu dziwić, gdyż jest to chyba jedna z większych rzeczy, jaką Blizzard dodał do Overwatcha od dawna, a jeszcze bardziej cieszy fakt, że ci zamierzają w dalszych sezonach ulepszać sam tryb, co tylko napawa optymizmem. Także według mnie same te zmiany są chyba jedną z lepszych rzeczy, jaką Blizzard dodał do Overwatcha od czasów premiery dwójki, a nawet jestem w stanie zaryzykować i powiedzieć, że dopiero teraz ta gra może nazywać się pełnoprawnym sequelem. Natomiast jeśli macie inną opinię, to w tej kwestii śmiało zapraszam do dyskusji w komentarzach. Co prawda sama fabuła Overwatcha może być uważana przez niektórych za zbędną, co nie zmienia faktu, że są gracze, dla których ten konkretny aspekt jest jedną z ciekawszych rzeczy. W końcu same postacie czy świat wykreowany przez Blizzarda jest według mnie jedną z lepszych rzeczy, jaką ma do zaoferowania sobą właśnie ta gra. No ale cóż, jak dobrze wiemy, sama fabuła przez ostatnie kilka lat nie była jakoś bardzo pchana do przodu. Ba, można nawet powiedzieć, że historia stała w miejscu i nie zapowiadało się na to, aby firma zamierzała coś z tym robić. Aczkolwiek sytuacja z czasem zaczęła się mocno zmieniać, konkretnie dlatego, że Blizzard ponownie wrócił do tworzenia różnych ARG, komiksów, opowiadań czy cinematików, co bardzo mocno ucieszyło graczy, a szczególnie powrót ARG, dzięki którym gracze mogli tworzyć ponownie różne teorie lub analizy, które co ciekawe bardzo często pojawiają się na moim kanale, także zachęcam was do ich obejrzenia, jeśli jeszcze ich nie widzieliście. No ale wracając, to można powiedzieć, że obecnie sama fabuła nigdy wcześniej nie miała się lepiej, nawet jeśli nie dostaliśmy misji PvE, ponieważ w końcu po latach dostajemy jakieś konkretne informacje, czy to o postaciach, różnych organizacjach, czy wydarzeniach, czego według mnie bardzo brakowało w samej fabule. Dodatkowo cieszy mnie bardzo fakt, że Blizzard zdecydował się dodać do swoich sezonów motyw fabularny i na przykład w sezonie 16 takim motywem jest Doki Watch opowiadane nam za pomocą krótkich komiksów czy skinów. I tak wiem, że być może nie jest to jakiś mega motyw, lecz jeśli firma zdecyduje się wrócić do chociażby takiego Mirror's Watcha, to możemy dostać kawał naprawdę fajnej historii o alternatywnym świecie Overwatcha, gdzie bohaterowie są złoczyńcami i na odwrót. Także osobiście uważam to za jedną z lepszych rzeczy zrobioną przez twórców w ostatnim czasie, a przynajmniej jeśli chodzi o fabułę, ponieważ dzięki temu dane sezony będą nieco lepiej zapamiętywane nie tylko dzięki skinom czy karnetom, a również dzięki historii, którą będziemy mogli śledzić podczas danego sezonu. Przy okazji liczę na to, że kiedyś może zobaczymy jakiś motyw kanoniczny, chociażby skupiający się na takim Wishcars czy wyprawie na Marsa, bo uważam to za naprawdę świetny sposób na rozszerzenie kilku wątków fabularnych. No ale dobra, podsumowując, to według mnie sytuacja w Overwatchu chyba nigdy nie miała się lepiej, jeśli chodzi o content i ilość nowości, jaką Blizzard ostatnio nas zasypuje. Co prawda oczywiście gra ma dalej swoje problemy jak każda inna, co nie zmienia faktu, że gdybyśmy porównali sobie sytuację Overwatcha sprzed roku, a teraz, zauważylibyśmy naprawdę ogromne zmiany, o których kiedyś moglibyśmy tylko pomarzyć. I tak wiem, że znajdą się ludzie, którzy będą stale się kłócić, że Overwatch umiera i że generalnie jest to martwa gra, z czym ja do końca się nie zgadzam, gdyż dalej jest to świetny tytuł i według mnie jeden z lepszych hero shooterów na rynku, jaki obecnie możemy zagrać. Choć jak dobrze wiemy, ustępuje on jedynie Team Fortressowi. Przy okazji wiem, że być może odcinek ten nie jest wypchany masą informacji o wszystkim, jednak chciałem się skupić na według mnie najważniejszych aspektach, jakie mogą was interesować. Cóż, a jak mi to wyszło, nie wiem, musicie wy ocenić. No i tak, tu tylko powtórzę, że wszystko, co powiedziałem w tym odcinku, jest wyłącznie moją subiektywną opinią, z którą nie musicie się zgadzać. Także jeśli macie jakieś swoje przemyślenia w tym temacie, to serdecznie zapraszam was do dzielenia się z nimi w komentarzach, chętnie poznam waszą opinię. No i cóż, z tego miejsca chciałbym was jeszcze raz zachęcić do zostawienia suba na tym kanale, jak i zapraszam was na naszego Discorda, do którego link macie w opisie i już nie przedłużając, to dziękuję wam pięknie za oglądanie, jak i wszystkim wspierającym. Do następnego i cześć.